Cześć, tu Yarpenn. Witam Was na pokładzie krasnoludzkiego wozidła bojowego. Dzisiaj mamy święto, wystawę rowerową. Wypadałoby pojechać, zobaczyć, co tam się dzieje w świecie. No i przy okazji, zobaczcie, bestia złożona czeka na transport. Ponoć myją, smarują, pucują za darmo. No trzeba zobaczyć, jak tam serwis wygląda. No jest wiosna i wypadałoby wyglądać jak krasnolud, gdy się jedzie na tym rowerze. No a tymczasem czeka nas jakieś, ja wiem, 15-14 km drogi. Spróbujemy pojechać naokoło, może będą jakieś ładne widoki. No i zobaczycie, jak to wygląda z pokładu samochodu. No to w drogę.
Dobra, jesteśmy na miejscu, w miejscowości Oberried, gdzie znajduje się główna siedziba firmy Thömus. No i firma ta właśnie chyba dwa razy do roku robi takie wystawy rowerów, a także jest to giełda rowerów używanych. No i idziemy do środka i zobaczymy, czy faktycznie znajdziemy tam 1000 rowerów. Giełda rowerów używanych, pierwszy z brzegu rower 4000 franków. Ceny pomnóżcie sobie razy 4, to będzie jakieś 17 tysięcy złotych. I to są rowery używane. W tym momencie idziemy po wystawce dla ścigaczy, dla kolarek, rowerów kolarskich, rowerów szosowych. Są to modele używane. O, nawet widzę, jest cena poniżej 1000 franków, jest to niemożliwe, 990. O i karbon, kolejny model za 990, owijki do wymiany na 105 i 54 rama, to by nawet pasowało za 1000 zł, 1000 franków. Model sprzed 2 lat. No i tutaj mamy rowery przełajowe, gravele, kij wie co to jest, no ale widzicie, opona jest jaka jest. No i tutaj już coś poważniejszego, mianowicie rowery z błotnikami, z dynamem, światełko, tak. Bardzo popularne w Niemczech, Szwajcarii. Oprócz możliwości szybkiej jazdy dają także możliwość przewożenia towarów. Okej, dobra, idziemy dalej. Tak można oglądać i oglądać. Aha, dobra. Rower normalnie kosztuje 10 600 franków na Dura Ace. Zaczynają mi się te rowery podobać. Witajcie w Oberried i kącik dla dzieci. A tak wygląda bestia, jak jest nowa i ma dodatkowe błotniki. Taki mały, delikatny bagażnik. No i w zasadzie wszystko to samo, ale tak no nówka, nieśmigana. Widzę, że nawet opony są dokładnie te same, które mam u siebie. Bestia w wersji morskiej, wodna bestia. No ładny rower, ładny. I bestia w wersji miejskiej dla pań. Chyba, chociaż nie, rama ta sama.
Koła 28 cali. Na czym on jest? Dura-Ace. No to nawet nie chcę patrzeć na cenę, chociaż zaraz zobaczymy. Dura-Ace od 4500 franków. Ok, od. Najtańszy na Sorze 2,5 tysiąca franków, 10 tysięcy złotych. Zaraz przechodzimy do rowerów górskich. Sprawdzimy, czy ekran mi jeszcze działa. Halo, halo, jesteśmy, tak. Duma firmy Thömus, rower Light Rider, tak zwany full. Rower Cudo, chyba lepszy od niego jest tylko wersja elektryczna. A to taka dla oszustów. Bierę. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie kupił, ale trudno nie kupić fajnego ciuchu w mega promocji tylko dlatego, że jest z zeszłego roku. Chciałem już wam coś wcześniej pokazać. Robiłem kiedyś zdjęcie, ten budynek jest z 1263 roku i w tym budynku po przekształceniu znajduje się sklep firmy. Elektryczny rower górski na pełnym wspomaganiu. Powiem wam, że w jeden dzień nie idzie tego obejść. Tu mamy rowery marki Bergamont, współpracującej z Thömusem. Ulubiona marka mojej żony. No i tutaj mamy górale od BMC, bardzo znanej szwajcarskiej marki. Można pokazywać, pokazywać, nawet nie wiem, na czym się skupić. O, proszę bardzo. Jaki śliczny, a prawie się zabiłem. Ile takie cudo kosztuje? O, promocja. Trochę ponad 10 tysięcy złotych. Ale wiecie, tak naprawdę nie można tak patrzeć na to, że przeliczamy na polskie, dlatego że w Szwajcarii też zarabia się tak naprawdę 4 razy więcej niż w Polsce.
Więc można sobie prędzej czy później na taki rower po prostu pozwolić. A rower się kupuje i tak raz na kilka lat, prawda? Ale oczywiście trzeba też wziąć pod uwagę, że mimo wszystko, jeżeli porównamy te ceny szwajcarskie z cenami niemieckimi, z cenami polskimi, to jednak rynek szwajcarski jest najdroższy. Wynika to najprawdopodobniej z cen samych usług, obsługi, warsztatu i tak dalej. Każdy klient Thömusa dostał pocztą gazetę, w której było mnóstwo różnych kuponów. No i tutaj jest właśnie taki kuponik na szwajcarskiego rakleta, roztopiony ser razem z przyprawą, ogóreczki, ziemniaczek. No i do tego jakiś napój. Można było z alkoholem, można było bez, a dzisiaj prowadzę, więc bez alkoholu. No i sobie teraz zjem. No i zobaczymy, bestia już powinna być umyta, więc będę się powoli zbierał. Idziemy do kącika zdjęciowego. Rocznik 1265. Masakra. Bardzo duży kompleks rowerowy. Kilka torów do jazdy próbnej. Jeden sklep, drugi sklep, warsztat, salon pokazowy, namiot. A oprócz tego jeszcze jest magazyn gdzieś tam dalej we wsi, plus jakaś tam fabryczka. Dobra, podsumowanie. W tle słyszycie Szwajcarów siedzących na bramce. Na pewno fantastyczne wydarzenie. Bardzo fajnie, że wziąłem dzisiaj pół dnia wolnego i mogłem przyjechać wcześniej. Naprawdę w ogóle nie było ludzi. Można było sobie na spokojnie wszystko zwiedzić, wszystko zobaczyć. Pracownicy byli dostępni, bardzo chętni do pomocy, doradzili to, tamto, siamto, wiadomo, nie? Aby tylko kasę wydać. Ale naprawdę, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Te kupony, które dostałem pocztą właśnie od Thömusa, trzy z nich zrealizowałem. Mycie roweru, raclette, tak, czyli ten ser, o którym wspomniałem, no i darmowy napój. Jeżeli chodzi o rower, to akurat zabawnie się stało, bo wczoraj realizowałem misję Twarożek, projekt Twarożek i okazało się, że rower zaczyna strasznie trzeszczeć, gdzieś tam coś tam szeleści i no generalnie bardzo wkurzające. I już byłem skłonny zamówić kolejny serwis, ale dzisiaj po umyciu, przesmarowaniu i tak naprawdę wszystko było gratis w ramach tej akcji, okazało się, że nie dość, że mam czysty rower, to jeszcze zaczął jeździć bardzo dobrze. Także zaoszczędziłem 120 franków. No i oprócz tego napój i tak dalej. No i kupiłem sobie wreszcie taką cieniutką bluzę na rower. Mam tylko jedną i ona już jest bardzo zużyta, teraz będzie druga. Model z zeszłego roku 50 franków, model z tego roku 100, 170 albo 120. No tak czy siak ponad dwa razy drożej, w związku z tym no niespecjalnie mi się to opłacało. Wziąłem zeszłoroczny i będę na pewno bardzo zadowolony.
No i w zasadzie to by było dzisiaj na tyle. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, bo mi na pewno, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! No i zobaczcie, nawet udało mi się w jednym ujęciu to nagrać i nie będę musiał robić dubli. Dobrze, że nie pada, bo byłaby masakra. Jest bardzo miękkie pole. No, pani też była na zakupach. Przy okazji widać, że ma elektryczny rower. A po czym to wiem? Z tyłu jest tablica rejestracyjna. Jeszcze kilka lat temu był obowiązek rejestracji rowerów z takim napędem. No, ale teraz już tego obowiązku nie ma. No, a część dalej z tymi rejestracjami jeździ, nie wiem po co. No, ale zobaczcie, że ja w tym momencie jadę po górkach 30-35. Pani nie wygląda na super wysportowaną, a ciśnie właśnie bez żadnego problemu z tą prędkością. Zobaczcie, 33, 32. A ona sobie jedzie jakby to była wycieczka. No to są zalety roweru elektrycznego. Te szwajcarskie jeżdżą 40-45 km na godzinę. No oczywiście jak z górki to więcej. Fantastyczna sprawa. Ale no przy takich rowerach za bardzo nie schudniecie. Mandaty w Szwajcarii no nie należą do najtańszych. Przy większym przekroczeniu, szczególnie na obszarze zabudowanym, no grozi wam sąd, bardzo duże kary, więzienie i tak dalej. Nie? Więc trzeba uważać. Zobaczcie, jest ograniczenie do 40 km na godzinę, jadę 35 i tak naprawdę nie jestem w stanie tej rowerzystki wyprzedzić, bo ona jedzie z dozwoloną na tym obszarze prędkością. Jest delikatnie pod górkę, ona jedzie te 35-36 km na godzinę. Fajnie.